No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Eee, widzę, że tu mamy jakieś nowe zadanko. Wypróbuję w trybie e, przeplatanki coś, tak? Po aktualizacji, e, jaką tutaj e, zrobiłem. Okej, no dobra, zobaczmy, co to jest. Nie wiem, tu przeplatanka. Nowy, jakiś nowy. Dobra, no. Weźmy <laughs> przeplatankę. <laughs> Dziadek plecie, co nie miara. <laughs> Co? Dobra, zagramy, no. Popleciemy trochę. <laughs> Okej, no. Szukamy godnego przeciwnika. Jest, oczywiście, że jest. Dziadek tylko niegodny. <laughs> Kapłan wojownik. No dobra, zobaczymy tu taką przeplatankę. <laughs>
Wszystkim moim fanom dedykuję
Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Co? Zostawimy to? Czy nie? Co? Wow, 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 wow. Muzyczna improwizacja. <laughs> No dobra, chyba zostawię to, co? Okej, dobra. Acceptation. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie, no. Najwyżej będzie porażka, no będziecie oglądać porażki. Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście. Ła, ten gości sprowadza. Ja cię nie mogę. <laughs> Gości sprowadza. Co teraz tutaj, co? Ja myślę, że tu, tu monetę zużyję i, i walnę takiego, takiego gościa. E, jak tam jakieś obrażenia, no to da, daję komuś w ręce, no. Nie wiem, żywiołakowi da i, i temu, co? Ale nie, ale nie. No dobra. Co tu robić, co tu robić? Dwa punkty mamy, ja cię. Wow, wow, wow. Dobra, zagram to może. Okej, no tu jadę. Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Jeden mały punkcik. Jeden mały. Tutaj nie, nie fajnie, bo ci mogli z prowokacją mieć więcej, mieć więcej. Nie jeden, dwa, nie. No ale dobra, no. Musiałem to zagrać, no bo nie było co. Kurczaka. Przeklęte jajo mógłbym rzucić, ale tu jeden kryształ many by się zmarnował, co? Nie wiem, no liczę na komentarze, <laughs> liczę na komentarze. Jak wy byście to zrobili? Jak wy byście to zrobili?
No dobra, spróbuję tutaj dobrać coś, co? Dobra, jakieś osiągnięcie mamy, okej, no dobra. Jadę, jadę. Ile się da, no, po jednym. <laughs> Malutko, malutko. <laughs> Dobra, tu kurczaka doładowaliśmy, no. Zobaczymy, zobaczymy co dalej. <laughs> Co tu dalej będzie się działo? <laughs> I znowu noc będzie mało. <laughs> Wow, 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 co teraz tutaj? Co teraz tu robić, co? Co byście radzili? Karty dobrać? Co? Trochę mamy tych kart, nie wiem. Może kurczaka, co? I... I jeszcze jednego może, co? Jeszcze jednego, okej, dobra. Damy tutaj. Pal licho swojemu. <laughs> Okej, doładowaliśmy tutaj. Doładowaliśmy, okej. Za każdą zranioną bierzemy, bierzemy kartkę. Okej, dobra, jest, coś tam jest. No tutaj małe punkty, małe punkty, no. Co, co tu, co tu robić, co tu robić, panowie i panie? Wow, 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 niszczy wszystkich. Dobrze, że kurczaki mieliśmy. <laughs> O kurcze pieczone. <laughs> Co teraz tutaj? Zrywa nie damy, nie, nie. No, oczywiście, że nie. Może jakąś prowokację, co? Ale gdzie? Gdzie, gdzie ją dać? Może tu. Okej. Dobierzmy coś. Gdzie? No dobra, w ręce już nie mamy, ale pal licho. Wezmę to. Może, może inaczej. Inaczej trzeba było. <laughs> Okej. Chyba tą pierwszą z prawej, co? Z pierwszą z prawej trzeba było. No dobra, coś tam ładujemy, coś tam ładujemy. Ale pojechał, co? Nieziemsko. <laughs> Nieziemsko. Wow, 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 wow. Tu nie wiem, zrywa damy, czy co? Czy prowokacja, nasycenie? Wow, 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 wow. Na pew- na pewno to zagramy, co? No dobra, dam zrywa, pal licho. Damy zrywa. No tutaj w twarz nie można jechać. Nie, nie, oczywiście, że. Wow. Co teraz tutaj, co? Co robić? Ta. Dobra, zagram to. Chociaż nie powinienem, nie powinienem, nie, ale to miejcie na uwadze, miejcie na uwadze. Okej, dobra. Gotowe. <laughs> Powtarzam się, co? <laughs> No dobra.
Trudno, no. Na, na tym mój kanał polega, żeby się pośmiać, no. <laughs> Ła, tu pięknie. Zobaczcie, co on tu zagrał, co? Ale się nastrobił. Ta, niemożliwie. Ta. Zrywa tutaj trzeba dać chyba, co? Czy nie? Wow, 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 wow. Siedem, to brakuje, no nie, muszę zrywa, zrywa puścić. Ta. Dam do ataku może jeszcze, nie wiem, sześć, ja cię, to mało będzie, co? Mało. Tu dziewięć trzeba zadać. Masakra, masakra. Ja cię nie mogę. <laughs> No dobra, dajmy temu. Dajmy temu. Trudno. Pal licho, no, pal licho. No muszę tu jechać, nie ma wyjścia. Okej, dobra. Jadę tu, jadę. Okej. No to wszystko, na co było mnie stać. Nic więcej, nic więcej. Nic więcej. Niszczy tu wszystkich, ja cię. Ale pojechał, co? Masakra. Co? <laughs> Nie. Niesamowite, niesamowite. Wow, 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 wow. Dobra, jakieś nasyconko może, nie wiem, tu za dwa, co? Ja cię. Tego też nie powinienem zagrywać, no bo tu nie ma, <clears throat> mamy zryw jakiś, ale nie ma, nie ma na kogo jechać. Nie, nie ma na kogo jechać. Co tu robić, panowie? <laughs> Ta, ta. No dobra, pojadę tymi może. Może mój błąd. Okej. To wszystko, to wszystko. Nic tu po mnie, nic tu po mnie. No ale popatrzcie, popatrzcie. Do końca już. Pewnie będzie porażka. Porażka niesamowita. Ła, tu ma zrywa, pojedzie. No musi jechać, no. Mamy prowokację. Z czego doładował. Oj, oj, oj. Nie. Nieziemsko, nieziemsko. <laughs> Co? <laughs> Co tu robić teraz? No nie wiem. Muszę zagrać to, co mam, to, co mam, no. To, co mam. Ja cię nie mogę. No dobra, jedźmy tu może, nie wiem. Dajmy temu może. Okej. Trochę więcej.
<laughs> Trochę mniej. <laughs> Trochę mniej. Dobra. Nie róbcie takich błędów jak ja. Nie, nie, nie. Oczywiście, że nie. Ale będzie jechał. Pięknie, pięknie to zrobił. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Wow, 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 wow. No tak, no pięknie. Najlepiej. <laughs> Najlepiej. <laughs> Co tu dwie karty? No skąd, skąd tutaj dwie karty, jak, jak tu nie mamy nic? <laughs> Ja cię nie mogę, ja cię nie mogę. Nie wiem, no przyzwijmy coś, nie wiem. Sam co robić mam. <laughs> Dobra, no jadę tu, no nie ma wyjścia, <laughs> nie ma wyjścia. <laughs> Już nawet sam nie wiem, co robić. <laughs> Ale popróbujcie, popróbujcie, no. Popróbujcie. Ładu, manomalię, manomalię. To już następ, następ, następny rzut to już będzie po dziadku. <laughs> Już będzie po mnie. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Jeszcze tu karcioszki bierze. <laughs> Przerażonego wziął. <laughs> Z prowokacją. Najlepiej, najlepiej. Ja, to, to, jeszcze doładować go. No pewnie, że tak. <laughs> To, żeby dziadek w twarz czasami nie jechał. <laughs> Ja cię, ja cię nie mogę. Co tu robić teraz, co? Co robić? Nie wiem sam. Zagrajmy coś takiego, nie wiem. O cztery pojedziemy chyba, co? Ja cię nie mogę. Dobra, no spróbuję tu może, nie wiem, na te pance. <laughs> Co? Trzeba było odczekać, trzeba było odczekać tu. To byśmy doładowali tego. Ale trudno, trudno, on by więcej był. Ale i tak, i tak porażka, i tak, i tak. Okej. To na, e, nie, nie było nawet e, sensu, tak, żeby tam doładowywać go. Wiedziałem od samego początku, że będzie porażka. <laughs> Ale jedzie, no popatrzcie, no popatrzcie sobie. Elegancko, elegancko. Działa, co? Świetnie. Wow, wow. Jeszcze tutaj. Przeciążenia. <laughs> Przeciążenia. Wow, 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 wow. Co teraz tutaj?
Nawet nie wiem, co robić. Nawet nie wiem, co robić. Panowie. Tu ma prowokację, no trzeba na klatę przyjąć. Nie ma wyjścia. <laughs> Nie, nie ma wyjścia. No ciekawe ten, kogo doładuje tu. Skończy w tej turze, co? Jak myślicie? Powinien skończyć chyba, co? No zobaczymy, zobaczymy. Popatrzcie, popatrzcie. O, oczywiście, że tak. Już się za głowę trzeba łapać. <laughs> Za głowę. Wow, wow, wow. Ale pięknie doładował, co? Zobaczcie. No tak, jeszcze raz. No, ale nie, nie. Nie udało się. <laughs> No dobra. I tak porażka, i tak, no trudno. Co tu broń jakieś, co tutaj wpada? <laughs> Broń. Ta sama, ta sama. Trudno. Przegra, przegrana będzie. <laughs> Ale popatrzcie jaka, no. Załaduję tutaj teraz. Załaduję. Wow, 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 wow. O. Popatrzcie, wszyscy, wszyscy jeszcze dostaną teraz. Widzicie to? Widzicie. <laughs> Czemu mi tak się nie udało? <laughs> No nie, masakra, masakra, jak to mówicie. No trudno, trudno, nie, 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 porażka. <laughs> No dobra, trudno. Takie porażki musicie oglądać też, oczywiście, że tak. Eee, troszkę błędów tutaj popełniłem, popełniłem. Nie, nie mówię, że nie, nie mówię, że nie, ale dawałem znać o tym, tak? Dawałem znać. No i popróbujcie, popróbujcie tutaj, tak? Popróbuj. Eee, może jest gra warta świeczki. <laughs> No dobra, do zobaczenia, do zobaczenia. Eee, jak tam komuś się to podoba, co, co robię, no to oczywiście tam yy, suby niech daje, no, żeby nie przegapić następnego odcinka. <laughs> Cześć, pozdrówki dla wszystkich, życzę jak najwięcej wygranych. Jak najwięcej, jak najwięcej. Oczywiście, że tak. <laughs>